STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Igor, it's your first game in your career when you scored 4 goals.
Igor, czy to twój pierwszy mecz, w którym zdobyłeś 4 bramki?
Yeah, it was the first game.
Tak, to mój pierwszy taki przypadek.
Yeah, I score sometimes 3 goals, but 4.
Zdarzało się, że strzelałem po 3 gole, ale 4 nigdy. Czy czujesz się bohaterem, najlepszym zawodnikiem tego meczu?
Do you feel that you are a hero, MVP of this game?
No. I play good, but also my teammates, they are very, very good, fantastic.
Nie. Uważam, że mecz mi wyszedł, grałem dobrze, ale moi koledzy byli równie dobrzy, a wręcz fantastyczni, zarówno w obronie, jak i w ataku.
Defending, attacking, they are very, very good. I score these goals, but I was not better than nobody here.
Tak, strzeliłem 4 bramki, ale nie uważam, by ktokolwiek w zespole zagrał gorzej niż ja.
All in the dressing room, we are all of us the same, and we try to help.
Każdy starał się pomagać, dawać dużo od siebie, ja zdobywając gole.
Today I help with goals, another days I couldn't. So we have to go in the same direction, everybody here.
Dalej musimy iść w tym kierunku. Widzę, że trzymasz w ręku specjalną piłkę.
I see a ball in your hand. Can you tell me what is it?
Możemy zapytać, co to za piłka?
Yeah, everybody sign it, and I take like a good memory for this game.
Każdy z kolegów ją podpisał tak na pamiątkę z tego wspaniałego meczu. Jestem szczęśliwy, że mogę ją zatrzymać.
So I'm happy to keep it at home.
A więc to prezent. Tak, dokładnie to prezent.
Yeah, it's a present. It's a present. <laughs> Thank you.
STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.